A teraz dla Państwa zaproszenie na festiwal Wielkopostne Śpiewanie. W studiu dyrektorka artystyczna tego festiwalu Joanna Głogowska-Szychta. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
I ojciec Konrad Małachwiej, dominikanin, który koordynuje te koncerty, cały festiwal z ramienia Fundacji Restaurare Basilicam. Szczęść Boże, witam serdecznie.
Dzień dobry, szczęść Boże, witam.
Wspaniałe to są wydarzenia, które mają nas jakoś wzmacniać, ubogacać w okresie Wielkiego Postu. Chcę trochę porozmawiać o tym okresie. Co, co, co zrobić, żeby to był dobry czas?
Wielkiego Postu.
Owocny. Ma ojciec jakiś pomysł na to?
No, jest to czas na pewno jakiejś, jakiegoś zatrzymania, zastanowienia się, w którą stronę idzie moje życie, może odniesienia właśnie tego mojego życia do Boga. Taki jest też sens Wielkiego Postu i czasu pokuty. Pokuta to jest czas, kiedy się odwracamy od tego, co nas jakoś zniewala, co nam przeszkadza w dobrym życiu, a i czas, jednocześnie czas zwrócenia się do Boga, albo przynajmniej do tego, co jest dobre, do tego, co kochamy, do tego, co jest wartościowe. Więc y, takie wydarzenia jak festiwal, koncerty, y, sztuka w ogóle szeroko pojęta, to jest, y, to jest taka okazja, żeby jakoś otworzyć w nas, poruszyć pewne struny, y, coś dotknąć, co być może już trudno jakoś poruszyć przez słowo, które słyszymy, przez kazania, przez teksty, które czytamy. Często przecież ten umysł jest jakoś y, eksploatowany, eksploatujemy ten umysł przez treści różne, a tutaj to jest sposób na wejście w inny sposób, na doświadczenie, na, na usłyszenie, na zobaczenie. Także jest to na pewno jakiś sposób y, przeżycia, dotknięcia tych czułych strun na inny troszkę sposób niż zwykle, prawda, niż, niż przez słowo tylko.
Powiedzmy, co przygotowaliście na kolejne weekendy dla tych, którzy przyjdą.
E, tak, ale jeszcze tylko tak dodam, bo, bo dla mnie osobiście, mimo że jestem dyrektorem artystycznym, to też jestem na każdym z tych koncertów, to to jest też taki czas e, dla siebie i też czas takiej zadumy i zatrzymania się, pomyślenia sobie e, o tym, jak wygląda moje życie.
Mhm. Tak.
Kiedyś też nazywaliśmy to w ogóle te wielkopostne śpiewanie jako rekolekcje. Może to jest zbyt wielkie słowo, natomiast na pewno jest to taki czas zatrzymania się, zadumy, pomyślenia, popatrzenia z innej perspektywy na nasze życie. To jest też taki czas, który możemy spędzić ze sobą i z Panem Bogiem, bo są koncerty w Bazylice, więc myślę, że na pewno jest to takie... Mm, może mieć pozytywny efekt później w naszym życiu przez samo takie czas kontemplacji, gdzie, tak jak już tu ojciec powiedział, we współczesnym świecie tej kontemplacji bardzo brakuje i takiego czasu wyciszenia nie ma po prostu. Nie ma, tak? W zabieganiu codzien- w codziennym życiu, w pracy, dzieci, plus do tego jeszcze media społecznościowe, telewizja, no tego po prostu nie ma, tego wyciszenia i myślę, że to jest taki, taki moment, kiedy możemy sobie podarować ten czas dla siebie i tę ciszę.
Jakich artystów udało ci się zaprosić?
E, tak, w tym roku idziemy troszeczkę, tak się ułożyła nam cała edycja, e, Sięgamy do muzyki dawnej, do muzyki dawnej i do muzyki najdawniejszej. Ten pierwszy koncert będzie w wykonaniu Mateusza Kowalskiego, znakomitego krakowskiego e, wiolinisty, gambisty właściwie tak, bo gra na violi da gambie.
Mhm.
Będzie to koncert um, zatytułowany Meditatio Passionis. Będzie on grał i śpiewał. Będzie to utwory właśnie, um, będą to głównie pieśni, ale właśnie utwory dawne. Na kolejnym koncercie, czyli dwudziestego drugiego marca, wystąpi zespół Por Fiesta. Nasi lubelscy artyści wykonają Missa Flamenco Paco Peñi, więc to będzie zupełnie, totalnie inny klimat, e, muzyka andaluzyjska, hiszpańska. Części stałe mszy świętej, poszerzone też o pieśni właśnie, e, które dopisał Paco Peña. Trzeci koncert jest zatytułowany Mater Dolorosa i będzie w wykonaniu zespołu JERYCHO, czyli klasy samej w sobie,
Mhm.
męskiego zespołu wokalnego, który swoje pieśni tradycyjne oraz chorałowe będzie wykonywał z towarzyszeniem instrumentów dawnych, takich jak fidele, lira korbowa czy portatyw. piątego kwietnia na scenie pojawi się zespół The Snopkers. To jest lubelski chór kameralny, który przedstawi nam program złożony z utworów a cappella oraz z towarzyszeniem organów. Są to utwory religijne, natomiast pochodzące z różnych, z różnych epok, więc jeszcze inny zespół wykonawczy. Ostatni koncert dwunastego kwietnia wystąpi chór i orkiestra Scholares Minores pro Musica Antiqua z Poniatowej. Zespół o międzynarodowej sławie, występujący w wielu krajach, specjalizujący się w wykonawstwie muzyki dawnej. Jest to dzieciaki złożony z dzieci, z młodzieży, występujący w strojach z epoki, grających na instrumentach również dawnych. Przedstawią program oparty właśnie o szesnasto- i siedemnastowieczne pieśni polskie.
Jestem ciekaw, jak układasz ten program, no bo wiadomo, że dyrektor artystyczny też ma jakiś określony budżet i czasami to są decyzje budżetowe, a czasami to jest spełnianie swoich marzeń, a czasami gdzieś tam e, pół roku wcześniej przychodzi jakiś pomysł do głowy, że dobrze byłoby zaprosić dany zespół. Jak ten program powstawał? Pamiętasz ten proces?
Generalnie zawsze zakładam różnorodność. Chcemy szukać różnorodności i zależy mi na tym, żeby zespoły z wcześniejszych edycji nie występowały drugi raz, chyba że przedstawiają zupełnie inny program.
Mhm. Tak.
Więc to jest ta różnorodność. Jest dla mnie i dużo artystów się do mnie samych odzywa. I później sobie po prostu rozkładamy, tutaj z ojcem była burza mózgów hmm. i słuchaliśmy sobie nagrań, to, tamto, co nam bardziej pasuje, co nam bardziej odpowiada, co jest też takie jakby ciekawe i różnorodne, czego dawno u nas nie było. Więc to jest taki klucz.
Ojciec śpiewa albo muzykuje?
Chciałbym, próbuję, próbuję.
No, pytam dlatego, że w trakcie Wielkiego Postu w Triduum y, u Dominikanów y, zawsze dbacie o piękną muzykę i w tym roku chyba też można się przyłączyć jakoś do, do wspólnego śpiewania, tak?
Oczywiście zapraszamy.
Jak to wygląda?
Bardzo świętujemy Triduum. Można się dołączyć do scholi Triduum. To również pani dyrektor zarządza tym. Czy do orkiestry Triduum, a od strony takiej liturgicznej, od strony ojców celebransów, no to rzeczywiście też stawiamy na, czy staramy się jakoś śpiewać, czyli żeby było uroczyście.
Mhm.
Śpiewamy Mękę Pańską, śpiewamy Exultet, mamy ciemne jutrznie, na których również śpiewamy pieśni gregoriańskie, czy pieśni Jeremiasza. No, to są wspaniałe rzeczy rzeczywiście i staramy się jakoś upiększyć ten czas, szczególny czas, najważniejszy czas w roku, czy nadać jemu charakter właśnie uroczysty przez śpiew.
Dla kogo to jest zaproszenie do scholi? Dla osób, które jednak gdzieś tam kiedyś w chórze śpiewały? Czy yy, dla każdego wiernego, który przychodzi na co dzień?
To znaczy raczej staramy się, żeby to były osoby, które gdzieś tam mają jakieś doświadczenia chóralne, czy wokalne po prostu.
Mhm.
Chór w ogóle Sonus Veritatis, tak, który się przygotowuje do, właśnie do obsługi Triduum Paschalnego. My działamy projektowo, czyli wszyscy się uczą w domu, bo dostają nagrania swojego głosu, ćwiczą sobie w domu, przychodzą na próbę i łączymy, bo jest mało czasu, a dużo utworów do zrobienia, więc po prostu trzeba włożyć tą pracę w domu, pośpiewać sobie i można przyjść.
Mhm.
Można do mnie napisać, można do ojców tutaj napisać, też jest.
I jeszcze się zgłosić, tak?
Tak, bo jeszcze tak, bo dopiero była pierwsza próba, więc jeśli ktoś by na przykład chciał śpiewać w inny dzień niż w czwartek, tak, to jak najbardziej, bo próby są w ten sposób ułożone, że jedna próba jest przeznaczona na liturgię jednego dnia, także odbyła się dopiero jedna próba do Wielkiego Czwartku, a jeszcze przed nami piątek i sobota, także jeszcze można dołączyć.
A jest ambitny, tak, i nadrobi. To gdzie nasi słuchacze mogliby się zgłosić, gdyby rzeczywiście chcieli?
Można do mnie napisać prywatnie, można też do ojców dominikanów.
To musimy jakiś adres mailowy podać.
Musimy jakiś adres mailowy podać. To j kropka glogowska kropka szychta małpa gmail kropka com można do mnie napisać, albo na Facebooku, na stronie Sonus Veritatis też można pisać.
Mhm. I się zgłosić.
I też jest chyba u Dominikanów plakacik, gdzie jest, można sobie zeskanować kod Q R i tam są informacje.
Mhm. No dobrze, powróćmy do, do festiwalu. Te koncerty są o stałej porze, tak?
Tak. Z soboty, godzina dziewiętnasta piętnaście.
Powiedzmy o tym. Kiedy zaczynamy?
W najbliższą sobotę, piętnastego marca.
I tak co tydzień będą mogli Państwo uczestniczyć w tych wydarzeniach. Zachęcamy, aby zajrzeć również na stronę internetową Lubelskiej Dominikanów. Tam także będą mogli Państwo przeczytać więcej o tych artystach. Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Dziękuję, szczęść Boże i
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy, szczęść Boże.
do zobaczenia u ojców Dominikanów.